Nasza bajka Niedźwiadek Bajlo dostępna w naszym sklepie na w w w kropka dadziejka i mario kropka p l.
A, jaki ładny muchomorek! A, i jeszcze jeden! A, i jeszcze jeden muchomorek! A, świnek dzwoni! Cześć, kochanie!
Gdzie jesteś? Ważna sprawa.
Ale coś się stało?
Stało się i to coś bardzo niesamowitego, ale przez telefon nie powiem ci tego.
Aha. Aha.
Powiedz, gdzie jesteś, to zaraz przyjadę.
W parku.
Już wychodzę z domu, czekaj, tam jadę.
Hmm. Dziwnie się zachowuje. Ciekawe, co się stało. Wygląda to tak, jakby coś strasznego się działo. Ostatnio był tak podekscytowany, gdy schudł pół kilograma. Jak się okazało, miał lżejsze ubranie, a waga ciała była wciąż ta sama. <laughs> Pięknie tutaj. O! Ciekawe, jak szybko do mnie...
Tu jesteś, świnko. Świnko, nie uwierzysz, co się stało.
Już jesteś? Co tam znowu? Pewnie pranie się nie doprało.
Co tam pranie? Zobacz, puściłem kupon i wygraliśmy miliony. Nasz los został wreszcie na lepsze odmieniony.
Pokaż!
Rzeczywiście, naprawdę wygraliśmy! Tak się cieszę, że szczęście wreszcie mieliśmy.
No teraz to my sobie, świnko, wreszcie zaszalejemy. Najpierw sobie stosowny dla państwa świnek apartament znajdziemy. Potem, albo nawet zaraz, na Bali i Seszele wyjedziemy. Oczywiście najdroższy z możliwych hotel bierzemy. Kupimy sobie samochód. A co tam? Nawet dwa. I telewizor większy niż którykolwiek sąsiad ma. A nawet sprawimy sobie wielkiego kampera. Niech każdy widzi, niech zazdrość ich zżera.
Ja kupię sobie biżuterię i drogie ubrania markowe. Wszystkie od kreatorów mody, ze sklepu nowe, kosmetyki, torebki i modne buciki na obcasie. Te atrybuty niech świadczą o mojej klasie. Och, już czuję, jak te stare ciuchy mnie uwierają. Od razu po nich widać, że wartości nie mają. Może jedźmy już dziś do sklepu, oszczędności wydamy. Co nam to szkodzi, przecież już miliony świnek mamy.
Świetny pomysł. Jedźmy. O, czas się zatrzymał? Dziwne. Coś dziwnego się właśnie stało. Mam wrażenie, jakby się wszystko wkoło zatrzymało.
Masz rację. Zobacz, nikt się nie rusza. Nawet listek nie drgnie. Nic się nie porusza.
Tam! Zobacz! Coś się chyba poruszyło. Widziałaś coś? Co to było?
Wydawało mi się, że kogoś widziałam. Nie jestem pewna, czy z widów nie miałam.
Witajcie, moje świnki.
Kim ty jesteś? Co się ze światem stało? Dlaczego wszystko wkoło się zatrzymało?
To jakaś sztuczka.
Jestem waszym aniołem stróżem, świnki moje. Właśnie popełniacie wielki błąd oboje. Wygraną, którą dzięki mnie wygraliście, na głupoty praktycznie rozdysponowaliście.
Ta. Chcesz nam ukraść wygraną i tu cię mam. Te sztuczki mają nas zwieść, ale ja się nie dam. Anioł stróż, jeden na nas dwoje, każdy ma swojego. Nie oszukasz nas, nie oddamy ci kuponu naszego.
Zastanów się, rozejrzyj. To nie jest normalne. To wygląda jak jakieś zjawisko paranormalne. Czas jakby się zatrzymał, wszystko stanęło. Nikt się nie poruszył, a kilka minut minęło.
Jestem sama, na was dwoje, pracuję na dwa etaty. Na świecie jest dużo ludzi, nie brakuje pracy. Od zawsze mieliście być razem, więc się wami opiekuję. Pierwszy raz popełniacie taką głupotę, że wam się ukazuje. Nie chcę wam zabrać kuponu. To ja go wam dałam, że go mądrze wykorzystacie, nadzieję miałam. Lecz chyba się zbytnio z tą pomocą pospieszyłam. Chcąc wam pomóc, źle sytuację oceniłam.
Jasne, to pewnie jakieś hologramy. Liczysz na to, że kupon dobrowolnie oddamy?
Trzymasz w ręku kupon? Jak ci się wydaje? Teraz masz zwykły świstek papieru. Pusty, jak mi się zdaje.
Zobacz! Spójrz na kupon! On jest pusty!
Zaraz, co jest? Gdzie wszystko zniknęło? Gdzie moje wygrane liczby wcięło?
Ona ma rację, świnek. Wydać wszystko chcieliśmy. Za bardzo takim majątkiem się zachłysnęliśmy.
To bzdura. Wszystko, co chcemy kupić, potrzebujemy. Z żadnego zakupu, świnko, nie zrezygnujemy. Chcę, by wszyscy z zazdrością na nas patrzyli, a my będziemy sobie dostatnio i bogato żyli.
Jeśli tak zrobicie, bieda szybko do was wróci. Miliony znikną, los się od was niestety odwróci. Wasza miłość może zostać przez to skruszona. Kto wie, może nawet całkiem zniszczona.
Ja jej wierzę i zgadzam się z jej zdaniem w pełni. Jeśli się zachłyśniemy, to zły los się wypełni, a nasza miłość świnek jest najważniejsza. To ona nas scala. Miłość jest najcenniejsza.
Ale ja chcę! Ja to wszystko potrzebuję! Ja no to przecież po prostu zasługuję! To przecież w sumie nie jest nic złego, by wywołać zazdrość u kogoś innego.
Oddaję wam kupon. Dobrą radę zostawiam. Do rozsądku i umiaru was namawiam. Od waszej wolnej woli teraz tylko zależy, z jaką rzeczywistością wasza dwójka się zmierzy.
Posłuchajmy naszego anioła i się opamiętajmy. Zobacz, dano nam szansę, to z niej skorzystajmy.
Ale ja się nie zgadzam. Mam już poważne plany. Co najmniej milion mam już rozplanowany. W sumie to za wiele aniołków wcale nie wydamy, bo w głowie naprawdę świetny i rozsądny plan mamy.
Jaki plan? O czym ty mówisz?
No pomyśl, taki tyci malutki pięciogwiazdkowy hotelik. W Dubaju to właściwie tylko zwyczajny motelik. Jak kupię dwa samochody, to nawet zarobimy. Zapłacimy taniej, bo o rabacik spory poprosimy. Nie chcę się chwalić, tylko sąsiadowi spod dwójki przejadę nowym autem przed nosem temu spod czwórki. Puste opakowanie po telewizorze zostawię na korytarzu, będzie stało, aby wszystkich sąsiadów serce z zazdrości bolało.
Zazdrość to świnek fatalne i złe uczucie. Powoduje ono prosto w serca ukłucie. Uważaj, by serca nie przebiło i twej duszy doszczętnie nie zniszczyło.
Ale co jest złego w bogactwie, aniele? Każdy z nas ma swoje marzenia i cele.
W bogactwie nie ma niczego złego. Ważne, by nie zatracić w nim siebie samego. Umiar, zdrowy rozsądek przy tym zachować. Siebie, ale też innych nadal szanować.
A teraz żegnajcie, choć nadal będę z wami. Mam nadzieję, że pozostaniecie wciąż tacy sami. Będę nad wami nadal dzielnie czuwała. Nie zawiedźcie mnie, nie dajcie ciała.
Brednie. To do którego sklepu jedziemy, świnko?
Anioł ma rację. Dam ci drobne kieszonkowe. Racjonalne dysponowanie kuponem jest od dziś obowiązkowe. Od dziś jestem ministrem finansów w naszym domu. I żebyś mi przypadkiem o naszej wygranej nie wspomniał nikomu.
Ale mnie się ta wygrana po prostu należy.
Nie pozwolę, by twoje zachłyśnięcie wpakowało nas w kłopoty. Anioł dał nam dobrą radę, by ustrzec nas od głupoty. Rozsądnie będziemy tym darem dysponowali. Zależy ci na tym, byśmy razem scaleni miłością zostali?
Tak, moje kochanie, masz rację, jak zwykle. Tylko, tylko, tylko...
No wyduś to z siebie!
No w samochodzie korozja szaleje, lakier już zmatowiał i marnieje. Silnik ledwo zipie, brakuje oleju, opony do wymiany, co mam zrobić, ojeju!
Nie martw się, pojedziemy do salonu i coś wybierzemy. Nie będę się zbytnio wtrącać i taki, jaki chcesz, tylko czerwony weźmiemy.
A i jeszcze zegarek mi szwankuje i w starym telefonie wiele funkcji mi brakuje. I nowy telewizor by się jednak przydał, obiecuję, na niego bym zbyt dużo nie wydał. I jeszcze świnko by się przydało wiele nam rzeczy i teraz
Oj, świnek, świnek.
jeszcze więcej rzeczy, no proszę, proszę. I jeszcze mi się przydałoby wiele takich fajnych gadżetów, wiesz?
Ten to się chyba niczego już nie nauczy.
To kupisz mi, no proszę, no proszę, proszę, kup mi, no.
Kochani widzowie, jak widzieliście w naszym filmie mieliśmy występ gościnny, a mianowicie odwiedziła nas Alicja w Krainie Zakupów, ten kanał, który Wam się pokazuje w tym momencie na ekranie. Wystąpiła u nas gościnnie. Bardzo dziękujemy za wspaniały występ dla Madzi. Yy, łapka w górę, komentarz. Mam nadzieję, że Wam się podobało. U nas też zachęcamy o pozostawienie miłego komentarza, łapeczki w górę i subskrypcji. I oprócz tego, żeśmy się spotkali, to jeszcze Madzia dla nas coś przywiozła, czym chcieliśmy się oczywiście pochwalić. A co do nas przywiozła? Zobaczmy.
A od Madzi dostaliśmy taki piękny komplet alkoholi. Mniam, mniam, przepyszne. Będziemy próbować. O, a to jest nalewka z, do nalewki z bursztynu. Trzeba to zalać spirytusem i potem idealne jest to na bóle głowy. Jejku, już nie mogę doczekać, jak zrobimy. Jaka piękna przywieszka. Życie bez kota jest możliwe, ale dużo smutniejsze. Zgadzamy się, zgadzamy się, mając kota. O, jakie fajne skarpeteczki w kotki. No, koniecznie <laughs> będę je nosić. A to jest taki zestaw do kąpieli chyba. Tak, do kąpieli chyba. Super, tu jakieś sole, rewelacja. Gąbeczka do makijażu, no rewelacja, będę teraz nakładać sobie puder na buzię. Ołóweczek, jaki piękny magnesik z Gdańska, prześliczny, jaki piękny widok. Taka pocztóweczka, bardzo ładna, z latarnią. Kremik do rąk, bardzo fajny, odżywczy do rąk, regeneruje i nawilża. Zakładeczka z Bałtykiem i z rybkami. Do książki idealna, się przyda. I przecudna czekolada z Gdańskiem.
Zobaczcie, jaka piękna.
Zobaczcie, jaka piękna czekolada, a szkoda ją zjeść. A zjemy ją?
Nie wiem, bo właśnie wygląda kapitalnie. Naprawdę.
Zjemy, zjemy. Mniam. Dziękujemy bardzo za piękne prezenty.
Bardzo Ci, Madziu, dziękujemy. Świetnie zagrałaś, jak zresztą widzisz w tym filmie. E, mamy nadzieję, proszę dla wszystkich, którzy oglądali ten film, serduszka dla Madzi pod komentarzach. E, było super spotkanie, także dziękujemy i wszystkiego dobrego. Łapki w górę, trzymajcie się.